Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic 3. Ostatnią misję sobie przeklikaliśmy. Tak durnowate klikanie to było, więc mam nadzieję, że tu będzie trochę lepiej. I w tej misji musimy pokonać Mota, rycerza śmierci. Niektórzy strażnicy przepuszczają cię tylko jeśli będziesz... Przepuszczą cię tylko jeżeli będziesz posiadać artefakt zdobyty podczas poprzedniej misji. Artefakt ukryty po drugiej stronie granicy zostanie przeniesiony do następnej misji. Co bierzemy? Weź to.
Niemartwy król Mot odmawia poddania się rozkazom króla Gryffinhata. Musi on zostać przykładnie ukarany, aby wszyscy ujrzeli, iż podobne akty zdrady nie będą tolerowane. Mot skoncentrował swoje wojska na należących do niego ziemiach. Pokonaj jego wojska i przejmij kontrolę nad wymienionym terenem. Kiedy już zabijesz Mota, wskrześ go ponownie, aby zasilił szeregi naszych armii.
No dobra. Otrzymujesz list od króla Gryfonharta. Dowódco, jeden z moich generałów, Mot, nie wykonuje moich rozkazów, twierdząc, że nie powinniśmy atakować Erathii. Nie potrzebujemy go do realizacji naszych planów. Potrzebujemy jednak jego armii. Nie mogę pozwolić na niesubordynację. Twoim zadaniem jest znalezienie Mota i zniszczenie go. Gdy tego dokonasz, wskrzesimy go i poddamy naszym rozkazom. Wykonaj to zadanie, a zostaniesz moim nowym generałem. Sam widok nieumarłego króla powoduje, że ciarki chodzą ci po plecach. Musisz jednak wykonać zadanie. Rozumiesz, że nie możesz pozwolić sobie na luksus porażki. Jestem prawie pewny, że kojarzę tą mapę. Ile on ma zamków? Więcej niż ja. Okej. Mamy jednego bohatera. Mamy jakieś zjawy. Musimy cmentarz zrobić, okej. Dawaj. Dawaj ciebie. No ja bym wziął go, ale on znowuż nie ma tego. Wiecie, czego nie ma. A i nie tak. On nie ma nekromancji, przez co będzie niepotrzebny trochę, no bo nie będzie mi wskrzeszał wojsk. Ale możemy go wziąć. Zostawić sobie jego wojska i przy najbliższej okazji po prostu przerobić je na szkielety. Finanse bierz, proszę bardzo. Będziesz jeszcze lepszym śmieciem niż miałem nadzieję, że będziesz. Dobra, stańcie tak. I leć dalej. Może leć na dół. Spróbujemy w miarę szybko przeciwnika znaleźć. Tutaj można dworek zbudować, patrzcie. A tam nie można było. Dobra, zróbmy tu jakiegoś bohatera śmiecia w sumie. Dawaj. Pff, nie wiem, ty będziesz szybsza chyba troszkę.
Pokaż mi, co wiesz. Tu są jakieś skarby. Ale broni ich garnizon. Też są skarby. Tu jest kopalnia. Tu jest zamek. I tu jest zamek. Okej, czyli to jest ta mapa, którą pamiętałem. Tylko że nawet to, że ją pamiętam, nic nie znaczy. Bo wszystko już wiem od początku, tak czy inaczej. Zbieraj to. A i się poblokowałem tu w każdą stronę. Mnóstwo zombiaków. Chcą się przyłączyć. No dobra, dawaj. No nie, no spróbujmy trochę mniej tracić. Lubię kampanię nieumarłymi, ale jak nie gramy przeciwko nieumarłym, bo jak gramy przeciwko nieumarłym, to trochę większość atutów tego zamku, mam wrażenie, po prostu znika. Oj, nie fajnie, że stracił morale. Podejdź tu. Wait. A nie, to bo już muszę defend robić. Wycofaj się jedną kratkę. Wait. No niestety gnole trochę dostały po twarzy. Wycofaj się. Chociaż on i tak cię dogoni w następnej rundzie. Ale dobra. Wait. To be. No nawet nie straciliśmy. Ty bij tego. A ty dobijaj tego. Wait. A żeś się uparł na te gnole. Akurat one są najsłabszym ogniwem w tej armii. Tu przejmuj. Wszystko już poblokowane. Nic więcej nie wyciągniemy za darmo. To ja bym chyba jednak rozbudowywał ten zamek pod wojsko. Ale tu też wampiry zrobimy. Dobra. Zbieramy darmowe surowce. Tu oczywiście kopalnia, jakieś szkielety. No i przechodzenie przez to to nie jest dobry pomysł nigdy. O, finanse! Kumplu! No nie rób mi tak. Kampania. Autozapis. Nie robimy sobie takich rzeczy. Powinienem już zapisać tak szczerze, ale na szczęście dużo się tu nie stało w tej rundzie. Czy w tej turze. Grupa zjaw. No bijemy się ze zjawami. Pewnie nie zrobię tego dużo lepiej. Ja bardzo nie lubię rozgrywać bitew taką wolną armią. Stań tu. Wy podlatujecie, wy podlatujecie. Nie spojrzałem w sumie na poziom trudności tej misji.
Ale domyślam się, że gramy na najniższej, skoro komputer sobie tak dziarsko podlatuje. O, zamiast zjaw straciłem gnolce. Oj, możemy się nie przebić, ale zobaczymy. Co tu jest? Czy to jest jakieś połączenie między nami? Przez garnizon. No to nie najlepiej. Dawaj Radę Miasta. A tutaj, tak jak mówiłem, lecimy w wojsko. Bo z tego co widzę, no to będzie najlepsze rozwiązanie na tą mapę. Chociaż mogę się oczywiście mylić. I może to wcale nie być takie najlepsze rozwiązanie. Grupa, to sobie podziękujemy. No to tracimy prawie całe wojsko. Chociaż czy prawie całe wojsko? Generalnie to najmniej wartą jego część. Najmniej ważną jego część. Podejdź tu. No jakbyśmy się ulepszyli, na pewno to nasze wojsko byłoby mocniejsze, byłoby trochę szybsze przede wszystkim. No PC tak podchodzi na styk. Dobra, stań na środku. Ty tutaj morduj. Stań tu, żeby cię nie dosięgli. Dobra, no sfokusowali się na te gnole. No, ty zombiaka zaatakowałeś niestety. Morduj te zombiaki. Zabijmy je w tej turze już. Defend. Chociaż może i powinienem atakować. Morduj. No i dobijaj. Czy zrobiłem lepiej niż komputer? Nie powiedziałbym. Czy zrobiłem dużo gorzej? Raczej nie. Dołączyły się do nas zjawy, więc wszystko, co tam straciłem, ewentualnie więcej, to właśnie odzyskaliśmy. O Jezu, tak dookoła. Dobra, przejedziesz przez to wszystko przy okazji. Targowisko. Nekromatronów nie ma sensu budować, bo walczymy przeciwko jednostkom nieumarłym, więc i tak nam nic nie da. Zgarnij to. I leć tu za mną. Grupa zjaw. Znowu się dołączają. Ja nie wiem, o co chodzi. Jeszcze nigdy jak gram, to nie przyłączały się tak do mnie wojska jak w czasie tych nagrywek kampanii. Naprawdę. Tak naprawdę większość mojej armii w tej misji to są wojska, które się do mnie przyłączyły po drodze. Praktycznie wszystkie zombiaki, te zjawy w takiej ilości. Tu przejmujemy, komputer poddał się bez walki, nawet nie miał tu szkieletów zrobionych, nawet nie zrobił bohatera, żeby jakkolwiek nas tu powstrzymać.
No co tu jest? Pierścień żywotności. No nasze szkielety mogą być dobre, tylko zanim sobie to dostarczymy, to myślę, że już będzie po ptokach. Weź buduj. No nekromatron dopiero mówiłem, że nie ma sensu. Weź targowisko. No słabo. Nie mamy surowców. Tego nie odkryłem. Aha, czyli tutaj i tak nic nie zdziałamy. Dawaj tu. Czy tu będzie przejście? Wątpię. Więc idź tu. Najwyżej jak się okaże, że będzie, no to trudno. Trudno, nie zebrałem go. Czy ja przejąłem tą kopalnię w końcu? Chyba tak. Kuźnia. Magazyn zasobów? Pewnie, że tak. Trochę więcej surowców. Tych najbardziej podstawowych. Przejmuj tam. Ty też lecisz. Możesz zahaczyć o te zombiaki, może też będą chciały się przyłączyć, kto wie. Tu nic więcej nie zrobię. Buduj kuźnię. Oczywiście, że ratusz. Tutaj magazyn zasobów. Pewnie, że tak. To zbieramy. No, logistyka. No już jest sensowniejszym bohaterem niż wszyscy inni, których tutaj mamy. Niestety nie chcą się dołączyć. Niech wam będzie. Atak. Co ty masz? Chociaż nekromancję i atak to nie najgorzej. Zgarniesz sobie tutaj expa w takim razie. Jak to wygląda? Mamy większą armię. Już mamy więcej zamków, czyli te dwa to jest wszystko, co on ma. Są tu jakieś podziemia. Ale nie wydaje mi się, żeby one były jakieś ważne. Żeby ulepszyć dworek, potrzebujemy nekromatron. No to dawaj ten nekromatron, ale tylko w tym zamku. Tutaj Cytadela, lecimy pod Kapitol jak najdalej od przeciwnika. Ty zbieraj. Oczywiście, że kasę bierzemy. Ty tutaj przejmuj wszystko po kolei. Ty, 1500. Magia powietrza, w porządku. Tu możesz podlecieć. Tu zbieraj golda. No i tu mamy już jakąś armię. Nie jest to nie wiadomo co, ale coś tu mamy, no. Możemy sobie ulepszyć was. Tutaj budujemy Kapitol, nie, bo nie mamy zamku, bo nie mamy kamienia. Dawaj. Zamek, jutro Kapitol. Chyba że tutaj coś możemy jeszcze zbudować. Nic potrzebnego.
Pozbieramy. I ty mi sprawdzisz, czy tu było przejście. No jakby nic już to nie zmieni w tym momencie, ale sprawdzisz. Albo chociaż spróbujesz sprawdzić. Dawaj tą kopalnię. Ty sprawdź tu na dole. W sumie to ja powinienem sobie stąd wojsko dobrać. Dawaj Geltrana. Wszystko ładnie zrekrutowaliśmy, jutro sobie dostarczamy. Tak jest, dawaj. Możesz wracać do miasta, może jeszcze kiedyś się przydasz. To i to zbieramy. I leć tu za mną. Chociaż czy to ma sens? Zakładam, że nie. Więc leć tu. Nie byłoby tu przejścia, więc dobrze, że tu nie przyszliśmy. Idź się schowaj do miasta. No i mamy tutaj przeciwnika już. Z tego zamku też nic nie wyrzucał, więc zakładam, że tam też nic nie ma. Więc lecimy przede wszystkim na ten zamek. Nie, nie tracimy wampira. O i strzelaj tu. Morduj. Tu wlatujesz. No zabijesz potencjalnie od 12 do 20. No spróbuj. Ty zabij. Defend. Podejdź trochę. Defend, defend. Cofnij. Wait. Wait. Może zabijesz wszystkich, ale niekoniecznie. Weź go zluzuj trochę. No uderz, uderz, dobrze. Dobrze uderzył. Idź się podleweluj trochę. Jak to wygląda? Okej, jest proste przejście do niego do zamku. Chodź, tu będziesz biegła za mną, przejmowała. Nie mam na Kapitol, w takim razie poczekamy do jutra. Jak mi się odbiło troszeczkę, mam nadzieję, że nie było tego słychać. Byłoby to troszkę niegrzeczne. 1500 golda, świetnie, płatnerz. 1000 golda. A tak, nie biorę już nawet tej mądrości, no bo nie ma sensu. On już nie zbierze w żadnym miejscu czarów. A przynajmniej nie na tyle dobrych i on nie jest na tyle dobrym magiem, żeby był sens levelować mu magię. Nie, no Kapitol. Dawaj. Jutro budujemy konie. Dawaj tego bohatera tutaj. Tu fajnie by było przejść po tą maczugę, ale zakładam, że nie mamy jakiegoś artefaktu, który jest tam potrzebny. On może sobie tam przejść. Dobrze, że mamy bohatera tam w zamku. Przejmij ten, znaczy przejmij. Zajmij z tego wiatraka surowce. Dawaj to. Tu nie jest to potrzebne. Absolutnie.
Idź go zabij. Wróg uciekł. Niech ci będzie. By the way, to był Sandro, który w poprzedniej <laughs> misji nam pomagał. Ale dobra. Dawaj to. Trochę więcej surowców, zawsze spoko. Aha, no i tak nic nie zrobię, bo nie mam kasy. Wszystko wydałem na dziadostwa jakieś niepotrzebne. Dawaj tu. Prosto na zamek lecimy. A i w sumie mogłeś to zgarnąć po drodze. Dałoby ci to level? No pewnie, żeby ci dało. Trudno. Tu nic nie ma. Sprawdź, co tu jest potrzebne. Tutaj. Ratusz. Tutaj. Gildia. Jutro ratusz. Idź się schowaj, kumplu. Tak naprawdę już nie jesteś mi potrzebny. Bijemy mu ten zamek. Coś tam się straciłem, spoko, pewnie wieżyczki. Gratulacje, udało ci się pokonać przeciwnika Mot, odnosisz zwycięstwo. Spoko. Bardzo szybka kampania, bym powiedział. Jeszcze jej nie skończyliśmy, ale to nie zmienia faktów, że kampania jest bardzo szybka. Okej, no i dobra. W takim razie kończymy sobie i widzimy się w następnym odcinku. A na razie dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!